Także jesteśmy w ostatnim weekendzie sztutowskiego lata. Dzisiaj ostatni turniej siatkówki. No w sumie nie był to rekord nasz, 8 par, ale emocje były fantastyczne. Naprawdę tutaj trzeba było kilku piłek meczowych, żeby rozstrzygnąć ten finał. No, duża publika była, no tak fajnie nam się zakończyła siatkówka i jutro mam nadzieję, że też będzie tak beach soccer, bo jutro mamy o stałej porze, tak jak całe 2 miesiące spotykaliśmy się o 11, tak jutro również 11:00 startujemy z beach soccerem, także mam nadzieję, że też będzie przynajmniej tych drużyn ze 6, tak aby zakończyć godnie cały cykl. Cykl trwał 2 miesiące. Uważam, że wszystko fajnie się tutaj nam udało, tak jak planowaliśmy. No, nie było to rekordowe lato, jeżeli chodzi o uczestników, ale również też było mniej w tym roku samych plażowiczy, co wszędzie odbiło się zresztą na całej Mierzei, tak jak tutaj no, mamy takie sygnały. Sam przebieg sztutowskiego lata był bardzo zgodnie z kalendarzem, także tylko jeden turniej musieliśmy przełożyć o 2 tygodnie termin, rozegraliśmy go w innym siatkówce, to było. Piłka nożna, odbyły się wszystkie zgodnie z planem. I bardzo pozytywnie odbierają tutaj turyści, którzy kiedyś na sztutowskie lato przyjeżdżali, tak samo teraz wspominają miło, biorą udział, choć już nieco są starsi. I czasami jest tak, że właśnie ci uczestnicy, którzy przyjeżdżali do nas przed laty, tak teraz przywożą swoje pociechy i razem z pociechami tworzą drużyny i to jest fajne. Tutaj powstaje wiele znajomości, spotykają się gdzieś zawodnicy, którzy gdzieś tam na innych boiskach też rozgrywają mecze w innych drużynach. Tutaj czasami dobierają się w pary i grają w siatkówkę na przykład i dalej ta przyjaźń po prostu siatkarska trwa. To jest wszystko tak fajne. No myślę, że to jest tak jakby najfajniejsza oferta dla gminy nadmorskiej, żeby promować aktywny wypoczynek i tutaj w naszej gminie to się udaje. To jesteśmy chyba jedyną, na pewno najbardziej aktywną plażą na Mierzei, także to też jest taki wyróżnik tej plaży. No i to, co zamierzaliśmy tutaj, powiedzmy z wójtem, Przed rozpoczęciem, także wydaje mi się, że wójta ocena chyba będzie równie podobna. Dzisiaj w rozmowie tutaj po turnieju też wyrażał taką opinię, że no jednak fajnie, że to zrobiliśmy, że poszliśmy w tym kierunku i spełniamy te wszystkie tutaj zapotrzebowania turystów na akcję.
No właśnie to widać też, że ta plaża żyje, że tu jest ta aktywność, te bramki, te siatki, widać właśnie tego ducha sportu tutaj, tak?
Tak, bo
I widać, że jest ta aktywność.
no taki cel tego wszystkiego jest, bo no musimy też powiedzieć, że my nie idziemy w jakiś profesjonalizm, tak? My bardziej robimy to dla turystów, żeby oni mogli tutaj spełniać swoje zainteresowania. Niektórzy w ogóle pierwszy raz w życiu biorą udział w turnieju i to też jest fajne. I bardziej no właśnie tutaj zachęcamy do tego ruchu. No nie podnosimy poprzeczki poprzez no tak jakby większe nagrody, tylko nagrody są no, rzeczywiście może czasami nawet symboliczne, tak? Ale to ludziom nie przeszkadza. Ludzie są zadowoleni z tego, że mogli uczestniczyć, że jest boisko, że jest atmosfera, że jest speaker, że są sędziowie, jest gwizdek i to wszystko łączy się w taką fajną, fajną zabawę.
Nie pozostaje nam nic innego, tylko wziąć udział jutro w ostatnim, tak, turnieju i zapraszamy za rok.
Tak już. Także to już jest ostatni turniej jutro beach soccera, który praktycznie kończy. Boiska będą do dyspozycji, tak jak są do dyspozycji w ciągu tygodnia. Także jak my kończymy zawody, wszyscy mogą sobie korzystać z tych boisk. Boiska są dość dobrze przygotowane, bezpieczne przede wszystkim i to chyba dla samych turystów wypoczywających jest ważne, że są piłkołapy, że ta krzywda, tak jak kiedyś nie było piłkołapów, no czasami zdarzało się i to może nie było fajne. Dzisiaj są piłkołapy i bezpiecznie mogą sobie i korzystać i grający, i wypoczywać w czasowicze. Także jeszcze raz zapraszam jutro. Ostatnia szansa na stworzenie drużyny, pokazanie się u nas przed 11 i wzięcie udziału w Sztutowskim Lecie 2023.